Siema, znacie taką grę Minecraft? To właśnie dzisiaj po prostu wam pokażę mój serwer. Witam w Adamowice, oto zasada. Nie kolapsujcie, nie, nie wyzywajcie na czatach. Jak ktoś ci niszczy, zgłasza, zgłaszaj do admina. Baw się dobrze. I tu masz wejście za zgoda admina. I to po prostu musisz sobie tak wejść. Czekajcie, wam pokażę. Po prostu, nie kurde, nie tabliczka. Po prostu klikasz tak i sobie tak sobie musisz po prostu przejść. Dobra, kolejną rzeczą będzie mój domek. Tak, mój domek. Tutaj taki domeczek mały, po prostu sobie taki zrobiłem. To jest taki domek. Tutaj jest taki totalnie bardzo małe akwarium. Po prostu małe akwarium. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą będzie samolot strażacki. Ja go tak nazywam, nie wiem dlaczego, ale wy go możecie sobie też nazwać. Tak wygląda samolot strażacki. I tutaj mamy... Czekajcie. I tutaj mamy jednogwiazdkowy hotel, nie pytajcie się dlaczego. I tutaj się nazywa ten hotel Papka z papką. To mój kolega nazwał, więc... Więc to plus dla niego bardzo duży. Ach. <laughs> Tutaj mamy pracownika, pokój koszt, koszt dziesięć złotych. I tutaj jest pokój taki dziwny. Po prostu sobie musisz wejść do środka. I tam masz, wiecie, pokój. A tutaj jest po prostu drugi pokój, gdzie nic nie ma. X D, dobra. Teraz wam pokażę dalej kolejne rzeczy. Teraz wam pokażę logo K F C, które mi nie wyszło. <laughs> Ja pier... Ale to twarz, ono jest najlepsze. Właśnie, właśnie K F C mi nie wyszło. Tak jak trochę McDonald's, ale coś tam wyszło. Ale bardzo słabo. Ja tych log nie umiem budować. <laughs> X D, dobra. Teraz po, prze, pora przejść na konkrety bardziej. Bo takie początkowe rzeczy. Taki sobie zbudowaliśmy ładny portal i tam pisze: uwaga, niebezpiecznie. A tutaj jest portal do Endu, tylko takiej ładnej wersji. Po prostu sobie coś zbudowałem.
Kolejną rzeczą i właśnie to będzie ostatnią. Tak, ostatnią moją, dla, dla moim zdaniem najładniejszą rzecz chyba z wszystkich. Taki dworzec sobie pociągowy, pociągowy zbudowaliśmy. Pokażę wam od środka. Czekajcie. I tutaj jest o tak. Tutaj jest kasa na bilet, no i tak wiecie. I tutaj ogólnie jest mój serwer wtedy na papa.